Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku i z góry dziękuję za to, że jesteście tutaj ze mną kolejny tydzień i dalej mnie oglądacie. I chciałbym wam również podziękować za to, że z każdym kolejnym odcinkiem, który tutaj opublikuję, bijecie po prostu rekord wyświetleń w pierwszych dwudziestu czterech godzinach, więc za to wam bardzo, bardzo dziękuję, dziękuję. I super się cieszę, ponieważ bardzo mnie to motywuje do dalszego nagrywania, wrzucania i publikowania tutaj materiałów, ponieważ widzę, że po prostu jest was coraz więcej i jest fajny odbiór tego wszystkiego. Dziękuję wam też za bardzo dużo słów wsparcia pod poprzednim odcinkiem i co prawda nie przejmuję się hejtem, ale no jest bardzo mi miło przeczytać takie pozytywne komentarze. No dobrze, tradycyjnie zapraszam was do zasubskrybowania mojego kanału, jeśli nadal tego nie robicie, oraz kliknięcia dzwoneczka, dzięki czemu po prostu otrzymacie powiadomienie w momencie opublikowania przeze mnie kolejnego filmu. Również chciałbym was zaprosić na mojego Instagrama, ponieważ teraz coraz częściej chodzę na różne sesje zdjęciowe, no i tam w sumie wrzucam moje owoce pracy, dlatego tutaj, tutaj na dole gdzieś będzie moja nazwa, więc zachęcam do obserwowania. I co? To tyle z ogłoszeń parafialnych. Przechodzimy do oceny nowego odcinka. Już w sumie na wstępie chciałbym ostrzec, że mogę być w tym odcinku bardzo krytyczny, no ale co no, taki jest Top Model, że wzbudza skrajne emocje.
Hello!
Spałem sobie, jak zabity i usłyszałem tylko walenie do drzwi.
Dzień dobry!
No.
Proszę bardzo! Dziewiąta edycja Top Model, pobudka!
Jak widzieliście, do domu modeli i modelek przyjechali uczestnicy poprzednich edycji programu, no i mieli oni tutaj do wykonania pewne zadanie z uczestnikami z obecnej edycji.
Już wiecie, co będziemy tutaj robić?
Pewnie zdjęcia.
No pewnie zdjęcia, tak. Romantyczny poranek w parach.
No i tutaj się zaczyna robić ciekawie.
Co byście robili o poranku w takim miejscu?
Słuchaj, na pewno byśmy rozmawiali.
Niewiele.
Dyskutowali.
Miękkie, tak, tak. Usiądź tak, żebyś, wiesz...
Coś miękkiego mam sobie znaleźć?
E, znaczy...
A nawet gorąco.
To jak słyszysz coś takiego, to się stresujesz i oczywiście efekt jest natychmiastowy.
E, dobra, make-up dla Mariusza, bo widać, że się zestresował. Bo jak on się stresuje, to się purpurowy nosi.
No ja mu się nie dziwię, że się stresował przy Klaudii.
Tak, dobra.
Jezus, teraz to już... <laughs> Czekajcie.
Gramy, gramy!
Czy ja nie mam już plam?
No co, no trudno było im się tak naprawdę skupić podczas tej sesji zdjęciowej.
Spójrz na niego też, przytul się troszeczkę, delikatnie, ale jeszcze się nie całujecie.
Ja ogólnie bardzo lubię Staszka i jego pracę, ale uważam, że on tutaj został źle dobrany w sumie do Karoliny, ponieważ jest taki trochę delikatny i wygląda nawet bardziej delikatniej od niej. No i tutaj przez to ta cała historia, całe zdjęcie, no nie kupuję do końca tego, ponieważ wydaje mi się to mało autentyczne.
Jest jednak historia o Mai, więc ja musiał zrobić dwie opcje na Dawida, a później na chwilę zrobię jakąś inną opcję z Rafałem.
Trochę się tutaj zdziwiłem, czemu Maja miała dwie próby, bo otrzymała jakby do zadania aż dwóch modeli i miała dwa zdjęcia. Moim zdaniem na sesji Majka poradziła sobie całkiem nieźle. Bardziej mi się podoba w sumie zdjęcie z Dawidem, chociaż tutaj nie rozumiem tego efektu, że ona jest wyostrzona, a on jest niewyostrzony. Dziwnie to trochę wygląda. Zdjęcie z Rafałem w ogóle mi się nie podoba, ale to właśnie ze względu na niego. On wygląda tutaj tak trochę zaniedbanie, te włosy ma takie Rosną, bo rosną i to mi się tak trochę kojarzy z bezdomnymi. No i niestety na tym zdjęciu zwracam uwagę w sumie tylko na to. Zdjęcie Łukasza i Ani mnie jakoś nie porwało. Nie mówię, że jest jakieś super złe, ale no nie wiem, jest takie po prostu przeciętne. Nie podobała mi się ta gra świateł na twarzy Ani, dziwnie to według mnie wygląda. I też uważam, że trochę za dużo się dzieje na tym zdjęciu. Tutaj mm, Łukasz ma partnerkę, tutaj e, opiera się ręką i jeszcze ta gra ręką na pianinie, czy tam fortepianie, nie znam się. Nie wiem, dla mnie tłumacz.
No to wiesz, to daj tutaj czadu, tak? Ściśnij ją, kurde. Niech ona poczuje.
Olga ma chłopaka. Ol- Olga ma chłopaka.
Pięknie tak, zostańcie tak, super.
Olga uważam, że pasuje do Mikołaja. Podobała mi się w sumie ich wspólna praca podczas sesji na tych przebitkach, co widzieliśmy. Ale zdjęcie, które wybrano, no nie do końca do mnie przemawia. I mam tutaj wrażenie, jakby obróbka po prostu zdjęcia stanęła w jakimś momencie i wiecie, nie została po prostu dokończona.
Tak, tak, ale nie śmiej się mu, no.
A tutaj faktycznie trzeba było przełamać i naprawdę było bardzo gorąco.
Ale złap tak trochę mocniej tę bluzkę, bo właściwie to byś chciała ją rozszarpać, tylko się boisz.
Patrycja mi się wydaje być taka trochę dzika i to w sumie przejawia się właśnie tutaj na sesjach z mężczyznami. I to właśnie może być spowodowane też tym, że tak jak mówiła, była w swoim życiu na czterech chyba randkach, coś takiego. Po prostu może to ją onieśmielać. No ale niestety widać spięcie na sesji, chociaż powiem wam, że zdjęcie mi się podoba. Jedyne, do czego mi się przyczepił, no to do nienaturalnego takiego ułożenia tej ręki Huberta, ale to tam już drobiazg. No dobrze, w moim top trzy znalazło się zdjęcie Dominika. Jest ogień i dosłownie i w przenośni. Widać tutaj namiętność, chociaż nie do końca się skupiam tutaj na biżuterii, która jest reklamowana. Ale zdjęcie, które postawiła na pierwszym miejscu, to zdjęcie Karoliny. Uważam, że jest ono dosyć naturalne i przedstawia w sumie produkt, który oni również tutaj mieli zareklamować, a nie tylko się tam obściskiwać, więc ogromny plus. Powiem wam, że gdyby Dawid był wyostrzony na tym zdjęciu, to postawiłbym je na drugim albo nawet pierwszym miejscu.
Najgorętszą modelką na tej sesji była...
No i spoko, fajny obrazek, a teraz zobaczmy, którego z mężczyzn wybrał Tyszka.
Najlepsze zdjęcie uczestnika to zdjęcie? Mariusz!
Szczerze mówiąc, nie podoba mi się do końca to zdjęcie i według mnie na nagrodę zasługiwał bardziej Dominik.
Chcę już wracać do domu.
Ale czemu?
Nic tu nie wygrałam, cztery lata w tym k***a robiłam.
Ale czemu k***a się dasz określać? Jakby ja nie wiem.
No i co, kolejny odcinek i kolejny płacz Mai, no to już się naprawdę robi nudne, męczące i dla mnie też, że ja w ogóle o tym jeszcze mówię, no ale takie są niestety realia Top Model.
Maja, ale co ty przegrywasz?
Wygrywasz kontrakt do agencji, proszę cię, przestań.
Mnie to zaczyna wkurzać trochę takie właśnie narzekanie. Ja w ogóle nienawidzę ludzi, którzy narzekają.
Ja jej nie rozumiem, naprawdę, przecież jeszcze większość uczestników nie wygrała zadania jakiegoś, a nie płacze z tego powodu. Stara się bardziej, a bez przesady, żeby się aż tak użalać nad sobą. To nie działa tylko na nią źle, ale również na pozostałych uczestników. Co mają teraz robić w kolejnym zadaniu jakieś głupie miny, żeby Maja w końcu wygrała? No.
Nie, bo ja nie jestem piękna, dlatego g***a wszystko przegrywam.
Jeżeli ona zazdrości Patrycji, że wygląda ładnie, no to sorry kurde, ale zepnij dupę, idź wyprostuj te włosy, ogarnij je, umaluj się, ubierz się ładnie, to ci doda pewności siebie, poczujesz się też ładna.
Kocham humor Karoliny, ale uważam tutaj, że u Mai tkwi problem gdzieś głębiej. Ale z drugiej strony przyszła do programu, wie na co się pisała, wie jak to wszystko wygląda, że tutaj ma za zadanie konkurować z innymi uczestnikami. Na to się pisała, musi walczyć o siebie, koniec, kropka. Przechodzimy do kolejnego zadania.
Zrobimy sesję zdjęciową w obronie dzikich zwierząt.
No więc w drugim zadaniu uczestnicy musieli wcielić się w rolę zwierząt i w sumie sam zamysł i przesłanie uważam za bardzo super, ale wykonanie za bardzo do mnie nie przemawia, dlatego też skupię się w sumie na jednej sytuacji.
She was there, my mood was right, I was feeling it, and then it was kind of hard for me to try and get her in the right mood. And then, you know, she's injured, like her hips hurt and all this, whatever, but there's no excuses for work. If you're a photo shoot, like, you gotta do your best.
Trzymaj, trzymaj. Majka siła. Surowo.
I did my best to try and do both of us, like, right. I was like really trying to be up on her, like, you know, powerful and try and get close and like make it look like two powerful wolves.
Uważam postawę Dominika za mega profesjonalną i ja w sumie nie wiem, czy miałbym aż tyle cierpliwości co on.
Maja, dostajesz teraz ode mnie opierdziel, jak mam wymalowane na twarzy taką rezygnację, trochę jak ty masz teraz, ciężko ci to ocenić, bo nie widzisz siebie, to jest to bardzo demotywujące dla wszystkich, którzy mają pracować. I co z tego, że ja widzę zdjęcie, jak widzę między zdjęciami, że ty już odliczasz sekundy do wyjścia. Nie mogę tego widzieć.
No w końcu ktoś skomentował jej zachowanie. Nie wiem, o co chodzi, jak dla mnie wyglądała całkiem dobrze podczas tej sesji. Momentami nawet przypominała mi Tildę Swinton, tylko że w roli mm, tej białej czarownicy z opowieści z Narni. I to jest w sumie komplement, żeby nie było. No i czego mogło zabraknąć? Oczywiście zaangażowania. I tutaj znowu chciałem podkreślić to, że nie szkodzi tyle co sobie, ale właśnie współpracownikowi, tak? Czyli w tym wypadku Dominikowi.
Kto wygrał?
Suwaczki.
Zadanie ostatecznie wygrali Karolina oraz Mikołaj i w sumie się bardzo cieszę, ponieważ według mnie Karolina przeszła ogromny progres i w sumie co odcinek jest coraz lepsza, a mam tutaj wrażenie trochę, że nie do końca jest to doceniane i zauważane. Wybaczcie, że nie pokazałem każdego zdjęcia na tej sesji, ale po prostu ona mi się nie podoba i nie mam ochoty jej oceniać. Raczej większość była zaangażowana w zadanie i wykonywała je zgodnie z zaleceniami. I w sumie to by było na tyle, jeśli chodzi o te zadanie. Chciałbym się w sumie skupić na tej panelowej sesji.
Patrzę, mówię, Jezu, Filip z Antkiem, nie?
Nie, to jest
Tak więc przed uczestnikami sesja rodzinna, chociaż nie do każdego mógł ktoś przyjechać.
My mom and brother just couldn't make it out, I guess, because of the COVID thing. But uh, yeah, like, I don't know, it's sad, uh, but I'll be good.
No zrobiło mi się trochę smutno, no bo jednak nie widział się z rodziną od dobrych paru miesięcy. Tam sam mówił, że sześć się nie widział z mamą, a siedem miesięcy z bratem. Więc trochę szkoda, zwłaszcza że pozostali uczestnicy mieli możliwość spędzenia czasu i właśnie później zapozowania w sesji.
Pokaż pani buzię. Uśmiechnij się do pani, zobacz jaka pani ma. Zobacz, jakie ma oko duże. Zobacz, ma oko.
Podoba mi się, że Karolina angażuje się w stu procentach w zadanie i próbuje też do tego zaangażować swoją rodzinę. I tutaj właśnie warto zwrócić uwagę na to, że oni się nie widzieli bardzo, bardzo długo, a jednak są tutaj w stanie oddzielić na chwilę te uczucia prywatne i tęsknotę od chwili na pracę, co w sumie nie każdemu z uczestników się dzisiaj udało, ale to zobaczycie dalej.
Załóż, żeby mi pasował chociaż.
Super.
Jest okej, słuchajcie, jest Tylko forma.
Ekstra.
Pozytywnie ich odebrałem i zobaczyłem w sumie później, jak wyszło zdjęcie.
Super. No świetnie.
Weronika z mamą tak jakoś, nie wiem, bez energii takiej rodzinnej, nie wiem jak to nazwać, ale mam wrażenie tutaj trochę, że ona ma wymuszony ten uśmiech, a spodziewałem się tego, że właśnie jak będzie sesja rodzinna, spotka się po tylu miesiącach czy tam tygodniach ze swoją mamą, to jednak będzie to takie bardziej autentyczne, a tutaj no tak dziwnie trochę wyszło.
What is this?
I'm sorry, I didn't mean to. You'll catch a bird.
Oh my gosh.
What a beautiful bird.
Dominik pozował sam, bo jak wiadomo, ani mama, ani brat nie mogli do niego przyjechać ze względu na sytuację na świecie, z którą się obecnie zmagamy. Więc miło ze strony produkcji, że chociaż podczas zadania połączono go na kamerce z rodziną.
Hey, hey, hi son!
Jeśli chodzi o Dominika, to on zawsze daje z siebie sto dziesięć procent, w pełni się angażuje, dlatego tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń co do jego pracy.
Druga, trzecia klasa technikum i wtedy poczuł, że właśnie chciałby coś zdziałać w modelingu, zmienił się. Chyba zobaczył w sobie coś fajnego.
Mam wrażenie, że on trochę mało tutaj proponował, miał w sumie super scenografię, więc uważam, że miał większe pole do popisu, a do końca tego nie wykorzystał.
Ekstra, świetnie, jeszcze raz.
Fajnie widzieć w końcu Maję uśmiechniętą i chyba to jest właśnie taka pierwsza praca z kimś, gdzie nie narzeka.
Ej, wiecie, że my jesteśmy na sesji, nie?
Pamiętajmy, że to jest o Łukaszu. Łukasz, ale teraz to się skup. Miałeś moment, że był super.
No to musimy coś zmienić, bo na razie nie, nie działa to zdjęcie. Może brać...
Okej, dobra.
Łukasz potrzebuje więcej twojej twarzy. I jakby,
Nie wygląda. Dobra, to może zróbmy tak jak na początku, że ty stoisz z tym wiosłem w ręce i zrobimy bardziej modowo i tyle.
Tak, Tak.
No.
Tutaj właśnie widać różnicę między pracą Karoliny Kuczyńskiej a Łukaszem, ponieważ Łukasz mi się wydaje tutaj, że nie jest za bardzo skupiony, tak samo jego rodzina. Wiem tutaj, że to nie jest dla nich taka codzienna sytuacja i tak dalej, ale jednak ona potrafiła zapanować nad tym, co się dzieje na zdjęciu, a on tak no nie bardzo potrafi pokierować swoją rodzinę.
Dobra, jedziesz.
Dobra, o stop, dobra.
Karolina wygląda tutaj świetnie i pierwszy raz od bardzo dawna podoba mi się jej look. Widać u niej też takie naturalne zadowolenie i ja jestem w sumie ciekawy, jak wyjdzie jej zdjęcie.
Mikołaj jako dziecko był bardzo dobrym chłopcem. Zresztą do tej pory widzę, że on ma zawsze takie, takie duże serce otwarte i do ludzi, i do zwierząt. Takim był też dzieckiem takim, wszędzie go było pełno. Do wszystkiego był pierwszy.
Tutaj śmieszek nam się w końcu uśmiechnął i według mnie to jest bardzo fajna odmiana. Uważam, że wyglądał oraz pracował bardzo dobrze. Podoba mi się również scenografia, dlatego też jestem ciekaw obrazka końcowego.
Można śpiewać, można śpiewać.
Wyglądacie świetnie, naprawdę. Słuchaj, masz w sobie to coś, że po prostu kamera cię kocha i jesteś taki American boy, tak ładnie.
Zapisało się? Dziękuję bardzo.
Mariusz ma super stylówkę, pasuje mu ta gitara, też w sumie ten uśmiech wyszedł tak u niego dosyć naturalnie. Cała sytuacja po prostu jest dla niego sprzyjająca i wydaje mi się, że tutaj nie ma się o co martwić.
Mam wrażenie, że niezwykle podołałaś wczoraj temu zadaniu. W efekcie mamy przepiękne zdjęcie, które nie tylko jest cudowną rodzinną pamiątką, ale też jest świetnym modowym zdjęciem.
Wyglądasz tu bardzo uroczo. Widać, że naprawdę się cieszysz, bo przede wszystkim ci śmiejesz oczami.
Karolina zebrała bardzo dobre opinie, jeśli chodzi o zdjęcie panelowe, ale jednak jury umieściło ją na szóstym miejscu. Trochę się zdziwiłem, ponieważ ja uważam, że to zdjęcie jest jednym z najlepszych podczas tej sesji. No ale co no, Top Model nas już przyzwyczaił do takich niezrozumiałych decyzji.
Postaram się powiedzieć to najdelikatniej jak się da. Uważam to zdjęcie za najsłabsze z całej sesji. I to, czego mi najbardziej brakuje, to twojej twarzy. Piękny jest twój uśmiech w stronę mamy, ale nie widzę ciebie jako modelki. Trudno mi ocenić twoje możliwości.
Trudno się z Gosią nie zgodzić. Za mocno trzymasz ten kosz, tak wiesz, na tym zdjęciu. To też blokuje y, ocenę tego jako fashion zdjęcia.
Lubię emocje tego zdjęcia, natomiast faktycznie no technicznie już wszystko zostało powiedziane.
Na Majkę spadła fala krytyki i z jednej strony się cieszę, że w końcu ktoś jej zwrócił uwagę, ale z drugiej uważam, że na tej sesji akurat była dość zaangażowana w swoją pracę. Zdjęcie jest słabe, ale też nie wierzę, że nie mieli innego zdjęcia, którym widać jej twarz w większym stopniu. I jeszcze do tego wszystkiego ten argument, że za mocno trzyma koszyk, no dajcie spokój, nawet nie wiem, jak to skomentować. Podsumowując, uważam, że na sesji pracowała bardzo dobrze, ale zdjęcie faktycznie jednak nie wyszło najlepiej.
Zawsze jestem confused, bo e, na tych zdjęciach ma więcej mocy niż wszyscy uczestnicy razem
O, no na to to się nie zgodzę.
No, zależy. Myślę, że beauty. Wiesz, jeżeli patrzysz na samą twarz.
No to na samą twarz. Mówię, że, że ma taką energię w sobie.
Sama twarz. Tak, ale pamiętaj, że model to nie tylko twarz, ale ciało, energia, ruch.
Ja jestem zadowolona, myślę, że śliczne zdjęcie. Ja się o, o ciebie, Ernest, nie martwię.
Też trochę zaczęło mnie denerwować to, że zdanie Krupy jest tutaj najważniejsze i ona nie słucha do końca tego, co mówią inni jurorzy, tylko jakby kieruje się własnym zdaniem. Uważam, że podczas pracy na sesji nie dał z siebie stu procent, że miał mało w sumie do zaoferowania, chociaż ostatecznie zdjęcie wyszło bardzo dobrze, z tym, że też właśnie zauważam u niego to, że przez ostatni czas jakoś nie ma u niego tej właśnie różnorodności. On cały czas jest taki sam, cały czas proponuje tą samą minę, no i nic poza tym. Chciałbym się skupić na jeszcze jednym, troszkę dłuższym fragmencie.
Nie było tego czegoś, co Top Model ma. Wchodzisz I każdy myśli, oh my God, że on, dla niego jest easy, wiesz, urodził się tak, wchodzi na sesję, robi, ale nie było tego.
To...
Ja myślę, że do końca dnia ty nie rozumiesz, co my do ciebie mówimy.
Ale to nie jest tak. Ja bardzo chcę tu być i spełniam marzenia i tak dalej, ale to, co pani mówi, naprawdę szanuję to, tylko bardziej bym szanował to, jakby mi to pani wczoraj powiedziała podczas sesji.
Ja to roz... Ale to nieprawda, Łukasz.
To nieprawda.
To nieprawda. Proszę mi nie mów, że ja ci tak mówiłam. My cały czas zmienialiśmy, bo
Nie, właśnie...
Tak.
nie mogliśmy zdjęcia znaleźć, Łukasz.
Ale ja nie mówię, że pani coś mówiła, tylko że nie mówiła.
Czy... Łukasz, co ci powiedziałam?
To swoje.
Że jak masz to wiosło w ręce, że jest mocniejsze zdjęcie, ładniejsze.
Tak.
Co, co mam ci mówić beznadziejnie i, i, co, i zrób coś innego? No nie powiem ci tak.
Łukasz. Łukasz, będziesz spotykał tylko ludzi, którzy osiągnęli więcej na swojej drodze niż ty. I ucz się od nich. Ja mam czterdzieści dwa lata, różnie mówią, ale tak jest. I ja codziennie, każdego dnia się uczę od ludzi.
Mówię, że, że ci tego nie powiedziałam. No to jak ci mam powiedzieć, Łukasz, no faj, nie wyglądasz fajnie, to, bo ja wiem, jakby ktoś mi tak powiedział na sesji, że, o, że od razu ta, ta pasja do tego zdjęcia by zgasiła.
Tak, jak to gasi. Tak. Mhm.
No widzieliśmy, że Krupa i Rozynek dawali im rady, mówili, co jest nie tak. Mi się tutaj wydaje, że oni byli tak rozkojarzeni właśnie przez emocje, przez to, że się dość długo już nie widzieli. Tutaj akurat uważam, że Joanna ma rację. No dobrze, przejdźmy teraz do mojego rankingu. Pierwsze miejsce dałbym Karolinie. Zdjęcie jest bardzo autentyczne, ładne i bije z niego taka rodzinna atmosfera. Zdecydowanie niedocenione zdjęcie według mnie w rankingu jurorów. Na drugim miejscu dałem Mikołaja. Ciekawe i pozytywne zdjęcie i też inna energia niż zazwyczaj. Zdjęcie Ernesta postawiłem na trzecim miejscu. Mimo że nie miał zbyt wielu propozycji, przynajmniej z tego co widzieliśmy na przebitkach, no to zdjęcie jako całość podoba mi się. Czwarte miejsce zajął u mnie Dominik. Z jednej strony można uważać, że miał prościej, bo pozował sam, ale ja uważam, że miał trudniej. Na pewno było mu przykro, że nikt z jego rodziny nie mógł się pojawić i że jako jedyny musi w sumie zrobić zdjęcie sam. Mimo to dał radę i się nie poddał i za to ogromny plus. Na piątym miejscu Patrycja z tatą, też tutaj bije taka pozytywna energia, no i ogólnie jest to taki fajny rodzinny obrazek. Kolejne miejsce zajmuje u mnie Karolina, ją też jurorzy trochę skrytykowali, a ja nie uważam, żeby to zdjęcie było takie złe. Według mnie wyszła tak bardzo naturalnie i inaczej niż zwykle. Siódme miejsce dałem Mariuszowi. Ogólnie wyszedł fajnie, chociaż trochę szkoda, że nie widać go w całości. I kadr tutaj mi się też za bardzo nie podoba, inaczej sobie to wyobrażałem po przebitkach. Przechodzimy do ostatniej trójki. Na ósmym miejscu postawiłem Weronikę. Nie podoba mi się zbytnio to zdjęcie, ale głównie przez ten grymas na buzi Weroniki. I mam trochę wrażenie, że ten uśmiech jest wymuszony i jakoś tego po prostu nie kupuję. Postawiłem ją na tym miejscu, ponieważ to ona miała największy wpływ na to, a nie fotograf czy osoby doradzające. Dostała świetną stylizację, fajną scenerię, ma ładną mamę. No zdjęcia mogą naprawdę wyglądać o wiele lepiej według mnie, bo stać ją na więcej. Zostały mi jeszcze dwa miejsca i w sumie nie potrafię wybrać, które zdjęcie podoba mi się bardziej, ponieważ oba uważam za słabe. U Łukasza każdy pozuje tak jakby osobno, nie widzę tu wspólnej historii. U Majki natomiast wydaje mi się, że wybrano słabe zdjęcie, nie podoba mi się ani kadr, ani sceneria, ani w ogóle całokształt.
Mariusza.
Jurorzy pierwsze miejsce dali Mariuszowi, a jak dla mnie było o wiele więcej fajniejszych zdjęć. I w sumie chętnie poznam waszą opinię, co wy o tym myślicie. Czy zgadzacie się z opinią jury, z moją, a może macie jeszcze inne zdanie?
Karolina.
Decyzją jury program opuścił Łukasz i w sumie to jestem w szoku, ponieważ jemu już od jakiegoś czasu w sumie nie szło, w sensie według mnie miał najgorsze zdjęcia w ostatnich dwóch odcinkach, ale i tak sądziłem, że jednak wezmą go na Fashion Week, no bo sami mówili, że on jest do tego stworzony. No trochę szkoda, ale będąc obiektywnym zgadzam się z decyzją jury, ponieważ zdjęcie wyszło kiepsko. Dajcie znać, kto według was powinien odpaść z tego odcinka, czekam na wasze komentarze i zapraszam do dyskusji. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.